Można uwidzieć, to słyszę od tego I super flip Indiany! Te specjalne rączki pozwoliły mu nie odpaść od motocykla. Chociaż można odpaść od zmysłu. Chłopaki mają już przygotowany specjalny patent. Czekają tylko na Libora. Czekają na wasz doping. Bartek Ogłaza, flip tak! Najlepszy Spokojnie do końca i na maksa. Jaka odpowiedź Lukasa? Wow, największy whip flip, jakiego tutaj widzieliście. Ledwo się zmieścił. Nie trik za trik, a triki są za krzyki. Freddy Peter, Freddy Kicker! Jest cały? Jest cały. Dobrze, bardzo dobrze. Nie wiem, czy Freddy bierze w Boga, ale na pewno mu pomógł teraz. Niesamowita sprawa, chłopaki mieli już kończyć. Libor pokazuje Freddiemu, że niewiele brakowało. No dobra. Ostatni przejazd w tym pokazie. Coś specjalnego i coś, co widzicie tylko na najlepszych zawodach na świecie. Jedziemy z brawami, jedziemy, jedziemy, nie jedziemy.